Cześć, z tej strony Przemek Stępień. Jestem naprawdę szczęśliwy, że wracam do Gdańska. Widzimy się już niedługo.
Cześć Przemku, witam po latach.
Cześć.
Chociaż z Gdańska typowo nie jesteś, to z Gdańskiem jesteś związany tak naprawdę od 2009 roku. Najpierw grupy młodzieżowe, później gra w seniorskim zespole i największe sukcesy klubu razem właśnie zdobyte z drużyną w 2015 roku, bo od wicemistrzostwa poprzez puchar i superpuchar. Powiedz proszę, jak wspominasz ten czas?
Tak jak powiedziałaś, z Gdańska nie jestem, jestem rodowitym iławianinem. Do Gdańska przeniosłem się do liceum. Kończąc gimnazjum postanowiłem, że dalej chcę się rozwijać w siatkówce, chcę kontynuować to i postanowiłem przenieść się do Gdańska, do Szkoły Mistrzostwa Sportowego, gdzie spędziłem 3 lata. Miałem to szczęście, że przeszedłem naturalnie do grania seniorskiego i od razu do Plus Ligi. W tamtym momencie był to ogromny przeskok, poziomowy przede wszystkim, ale jak najbardziej pozytywnie go wspominam. Spędziłem w seniorskich drużynach w Gdańsku 4 lata łącznie i tak jak też wspomniałaś, mieliśmy w tamtym okresie te wszystkie sukcesy od wicemistrzostwa Polski, po Puchar Polski, po Super Puchar. Mieliśmy niesamowitą ekipę, mega fajnych ludzi i pracowało nam się świetnie, co później zaskutkowało tym sukcesem, tym wicemistrzostwem Polski. No i potem przyszedł czas rozstania z Gdańskiem, postanowiłem coś zmienić, no i te 8 lat temu odszedłem z tej drużyny.
Powiedz proszę, co się działo przez te 8 lat, bo tak naprawdę grałeś w kilku drużynach, ale chyba twoim największym sukcesem była gra w Zaksie Kędzierzyn-Koźle, gdzie razem zdobyliście złoto Ligi Mistrzów.
Ten sukces, wygranie Ligi Mistrzów, niesamowita sprawa. To był zaszczyt być w tej ekipie z tymi zawodnikami, widzieć to od środka, brać w tym udział od początku, jaką drogę przeszliśmy do samego końca. Był to też sezon po mojej dwuletniej przerwie z Zaksą. Przyszedłem po dwóch zwycięstwach tego klubu w Lidze Mistrzów i oczekiwania były ogromne. Apetyt był na trzecie.
No i koniec końców udało nam się od początku do końca przejść i wygrać to trofeum.
Teraz wracasz do Gdańska właśnie po tych 8 latach. Czy są jakieś może powody, dla których zdecydowałeś się powrócić do klubu?
Przede wszystkim odchodząc stąd 8 lat temu miałem w głowie, że chcę tu wrócić, że Gdańsk to wspaniałe miejsce do życia, że klub stoi na bardzo wysokim poziomie organizacyjnym i miałem z tyłu głowy, że odchodzę, ale że w przyszłości no, chciałbym tu wrócić. No i przyszedł ten moment, że podjęliśmy taką decyzję. Nadarzyła się okazja, że będę mógł tu wrócić. No i myślę, że długo się nie zastanawiałem. Gdańsk to niesamowite miejsce do życia przede wszystkim. Czuję się jak w domu. Gdańsk to tak naprawdę mój dom, bo też grając w innych klubach między sezonami spędzałem ten czas w Gdańsku, właśnie mieszkając tutaj na co dzień. Także no, czuję ogromną radość, że mogę tu w końcu wrócić.
Pewnie wiesz, jak już będzie wyglądała szatnia w kolejnym sezonie, ale jest chyba jedna osoba, z którą właśnie te sukcesy poprzednio tutaj z Treflem w 2015 roku osiągałeś, czyli Damian Schulz. Powiedz, cieszysz się, że będziecie znowu razem grali?
Jak najbardziej się cieszę. Z Damianem spotkałem się jeszcze w międzyczasie w Olsztynie, także graliśmy razem w dwóch różnych klubach i w tym samym momencie wracamy do Gdańska, gdzie też spędziliśmy kupę czasu. Ale tak jak powiedziałeś, no już mniej więcej wiem, jak wygląda, bardziej więcej niż mniej, jak wygląda zespół i tak naprawdę z większością chłopaków znamy się bardzo dobrze, też z częścią miałem okazję grać wcześniej, ale z Damianem myślę, że spędziliśmy najwięcej czasu.
To jakie są twoje cele i ambicje na nadchodzący sezon?
Jeżeli chodzi o cele, to takie osobiste, jeżeli chodzi o moją osobę, to na pewno w dalszym ciągu chciałbym się rozwijać jako siatkarz, ale też jako osoba, jako człowiek. A jeżeli chodzi o cele drużynowe, to myślę, że jak wszystkich sportowców są wysokie, chcemy wygrywać jak najwięcej, ale przede wszystkim do tego potrzebne jest tam zdrowie, które mam nadzieję, że dopiszę i jestem pewny, że atmosfera będzie świetna, więc będziemy sprawiać wiele radości gdańskim kibicom.
Dobrze, że wspomniałeś o kibicach, bo jak pewnie pamiętasz i wiesz, są oni wyjątkowi tutaj w Gdańsku. Nie możesz się już doczekać pierwszego spotkania z nimi?
Jak najbardziej, nie mogę się doczekać pierwszego spotkania. Przyjeżdżając tutaj z ekipami, z drużynami, stojąc po przeciwnej stronie siatki, gdzieś tam był taki sentyment, będąc w tej hali. Widziałem też na trybunach wiele znajomych twarzy, które przez te wszystkie lata się nie zmieniły, także ci kibice gdzieś tam wspierają cały czas tą drużynę, no i cieszę się niesamowicie, że będę mógł się z nimi spotkać i grać przy tym dopingu.